Szanowni Państwo, znajdujemy się w nowym showroomie Hikvision Polska. trzysta metrów kwadratowych oddane do Waszego użytku i do użytku Waszych klientów końcowych. Bardzo mocny nacisk stawiamy na rozwiązanie Commercial Displays, na przyszłość rozwiązań, jakimi są ekrany L E D. Pokazujemy wszystkie możliwe rozwiązania dostępne u nas w portfolio. Dzisiaj szczególny dzień, po kilku miesiącach intensywnej pracy otwieramy tą przestrzeń oficjalnie. Oczywiście już wcześniej jakieś pierwsze spotkania, pierwsze pokazy, natomiast bardzo się cieszę, że dzisiaj kilkadziesiąt osób odwiedziło nasz showroom na, na takim luźnym spotkaniu. Mieliśmy bardzo ciekawe dyskusje. Pierwsze takie oficjalne, oficjalne otwarcie. Niech to będzie taki początek ciekawej współpracy. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia tego miejsca, Żwirki Wigury szesnaście B w Warszawie. Showroom jest do Waszej dyspozycji. Zawsze, kiedy potrzebujecie pokazać konkretne rozwiązanie z naszego portfolio klientom lub też porównać technologię, dajcie nam znać, chętnie Was ugościmy i pokażemy nasze przewagi technologiczne i dlaczego pretendujemy do bycia liderem na rynku rozwiązań L E D. Bardzo często Wasi klienci muszą zdecydować, jaką technologię wybrać, tylko z oferty, którą dostali od Was mailowo, bądź też na spotkaniu. Nasz showroom pozwala przenieść ich w miejsce, gdzie zobaczą tą technologię na żywo. Staraliśmy się, żeby wszystkie nasze produkty dostępne w portfolio znalazły swoje miejsce w naszym showroomie, więc możecie im te produkty pokazać na żywo, żeby świadomie zdecydowali, jaką technologię chcą wybrać. W showroomie trzysta metrów kwadratowych przestrzeni, zarówno ekspozycyjnej, żeby pokazać Wam wszystkie produkty, które mamy dostępne w swoim portfolio, żebyście mogli pokazać je swoim klientom, a także zobaczyć na własne oczy, jak one wyglądają, nie tylko na papierze. Wydaje się, że to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o biznes projektowy. Dodatkowo kilka sal konferencyjnych, przestrzeń do luźnych rozmów z Wami, z Waszymi partnerami, po to, żeby po spotkaniu dostosować nasze produkty do Waszych rozwiązań. Musicie to zobaczyć. Chciałbym zachęcić szczególnie tych z Was, którzy jeszcze z nami nie współpracują. Możecie się z nami kontaktować bezpośrednio lub też przez nasz kanał dystrybucyjny Incom albo Suprema. Pomożemy Wam w przygotowaniu wycen. Jeżeli ważny jest dla Was czas dostawy, nie martwcie się o to. Mamy stany magazynowe zarówno w Europie, jak i w Polsce, a tematy, które wymagają specjalnej kustomizacji, jeszcze w tym roku jesteśmy w stanie bez żadnego problemu dostarczyć. Także zapraszam Was do współpracy, odwiedźcie nasz showroom i zobaczcie, co możemy Wam zaproponować. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia naszego showroomu z Waszymi klientami.